Gościu ten stworzył co tą mapę, to taki fanatyk chrześcijański jest tam, pisze coś o tym, że wierzę w Boga i nie wyznaję tych demonów, które przedstawiam w mojej mapie.
XD.
No takie trochę mocne wierzenie. Kamera w kamerce.
Dobra, wow, robimy sobie. Ła.
<laughs> Sorry. Ej, coś żółtego się pojawiło na mapie, czy mi się wydaje. Żółte gówno. Widzisz to?
Co?
Co ty robisz?
Siedzę sobie.
<laughs> Ja cię wystrzelę w kosmos. Tu są jakieś żółte kreski. Żółte kreski. Żółte kreski.
Ej, patrz!
O, szatan nam się objawia. Odpaliłeś szatana. A nie, otwierają się drzwi po prostu, dobra.
A, okej, dobra, klucz.
Nareszcie. Masz klucz? Tam był na...
Mam klucz.
Myślałem, że już... Gdzie jest? Masz.
Mam. Dobra, idziemy.
Myślałem, że go zniknąłeś tym traktorem. What the fuck?
O, idziesz.
No próbuję iść, ale mnie coś pchnęło. Nie, lecimy, tylko w którą stronę mi powiedz.
Nie wiem. Chodźmy prosto.
Tam były drzwi. No.
Prosto i będzie pokój na lewo, co nie? Znaczy na prawo. Nie tu?
Nie tu?
Tu. Jest tu. Weź tu otwórz.
No. Pchnij go, pchnij go!
Dobra.
<laughs> O kurwa, nie.
O.
Już po nas.
Kogo zje?
Pewnie mnie. Lampa.
Zawróć się.
To...
Jaka lampa?
Aha, ta lampa, dobra, już wiem, gdzie jestem, ja zginąłem. Odpalam ci światło jeszcze raz, włącz sobie kamerę, może zabierz jak tam masz. Masz kamerkę? Uznam to za tak.
Tak.
Światło ci się... Prąd włączam.
Oko.
Jest? Chyba jest.
Jest.
Dobra. To wracam do ciebie szybko. Gdzie jesteś? W korytarzu?
Jestem... Czekaj, gdzie ja jestem? O, jestem tutaj.
Ja idę do ciebie, więc... Nie za bardzo wiem, gdzie tutaj jest. I nie wiem, co nam dało otworzenie tego.
<laughs> O, jedziemy, chodź.
No idziemy, idziemy, robimy to, kurwa. Nie bać ducha. O! No to szukamy kluczy. Ja już miałem jumpscare'a, kurwa.
Weź otwórz.
O! Gdzie my jesteśmy?
Jest biblioteka, dobra. Weź i otwórz.
No, otwieram, ale nie da się.
Dobra,
Taka muzyka z FNAFa. Nie da się otworzyć. Nie da się otworzyć. To jest chrześcijańskie obrazy. O, o. Kogoś zabije znowu zaraz. Nie da się otworzyć.
o.
<laughs> Porwało się.
Porwało mnie.
Widziałem, jak zniknąłeś.
O, jest klucz.
O, no to wiesz.
Idę do ciebie.
Idziesz do mnie?
No.
Tu jest...
Achtung.
Porwało mnie. I teraz jestem na korytarzu i kamera mi zniknęła.
Porwało.
Przez to.
O, jestem za tobą.
O, spoko.
Jo.
Cześć, cześć. Tylko kamery nie mam, będzie ciemno. Bo zabrało mi.
No no.
Ledwo widzę.
Też.
Ale już jesteśmy coraz bliżej.
No.
Już prawie skończyliśmy, no bo to nie może być tak, że wszystkie drzwi trzeba otworzyć. Gdzie są kurwa te ogniska?
Nie wiem.
Co to jest? Kibel.
Wow.
Wow. Fajny kibel.
Fajny.
Fajne wyjście. To może po kamery pójdę. 5 kresek jest na kamerze chyba.
Aha, fajny pokój, gdzie nic nie ma.
To jest kuchnia, przejście do kuchni tu jest.
Jo.
O, jest kamera.
Czy jak my umieramy, to zostajemy klucz?
Nie wiem, może o to chodzi. O, o. Drzwi zamykają.
Ja.
No jest wyjście, może to wyjście otwórzmy.
Wiesz co? Wiesz co? Wiesz co?
Co? Bra.
Ja.
Fotelik dla dziecka. Nazisty.
Czekaj. Dla ciebie i dla mnie.
Dziękuję. Kulturalna rozmowa się szykuje.
Tak.
Czekaj. Plan. To przestawię, ustawię tak. Świeci nam w ryje. Więc ja tu siedzę.
No dobra. Ja tutaj siedzę.
Print screen i demon nas zaraz zje.
Teraz ciekawe kogo pierwszego.
Hej!
No może mnie.
Jak się włączało trzecią osobę?
A, halo. Trzecia. Nie wiem.
Było napisane, ale trudno.
Halo. Halo, panie demonie.
Jest jakie echo.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Dobra, nie będzie.
Aaa.
Gdzie jest klucz? Gdzie jest krzyż? O, otwarte.
Otwieramy drzwi.
To nas nie było.
O. Byliśmy. A jest bar.
Może będzie ognisko wreszcie. Chociaż klucz. A nie, to jest kuchnia po prostu chyba. Myśmy tu byli. No dobra, to blisko jesteśmy.
Tak, no byliśmy tutaj. Ej!
Co?
Ognisko!
Gdzie? Gdzie?
Patrz!
Kurwa, nie mogę przejść. Kurwa. Ognisko. Zapaliłeś się.
Przecież. Tak. Ej, patrz!
Będziemy na... O. Zjadł mnie.
Zobaczymy.
Już się nawet nie boję tego. O, mamy klucz. Znowu.
Ty fajnie. Ja mam kamerę.
No to...
Idę do ciebie.
Drzwi są zamknięte, ale spoczko. O, tu 5 gwiazdek masz. Ale chyba widzisz to. Ktoś ci krzyczy, jakieś dziecko. Pennywise się objawia. <laughs> Zostawił kamerę i ucieka, tak?
Ja się co jest czemuś strzelają, halo.
No boś prąd wywaliło.
O kurde.
Włączam ci już. Przynajmniej próbuję. Hallo. Klikam E i nie działa. Słyszysz to dziecko?
What the fuck?
Słyszysz to dziecko?
Odpalam ci prąd. Zielono się robi, ale tu dziecko było jakieś.
Słyszałem to dziecko.
Kogo to dziecko? <laughs> Tak. Nie no. Już jesteśmy tak blisko, że to nie ma sensu teraz odpuszczać, kurwa. Trzeba to zjechać i przechodzimy to. Otwierają się drzwi chyba.
Gdzie?
Tak. Masz prąd?
Tak.
Mam klucz. Masz kamerę?
Tak.
Dobrze. Mam nadzieję, że cię znajdę. Kiedyś cię znajdę. Znajdę cię.
No widzisz? Znalazłem mnie.
Aha. Się w kącie ukryłeś.
Kurde, jak dziecko chciał mnie pobić.
Pennywise, Pennywise.
Jakiś. Dobra, idziemy otworzyć, nie wiem, kolejne drzwi jakieś.
Wyjście może.
Chodźmy otworzyć wyjście właśnie. Co myśli będzie? Coś powiem. Chodźmy otworzyć drugie wyjście.
No. No bo to chodzi o to, żeby wygrać, no to chyba trzeba wyjść po prostu. Chyba. Gdzie jest?
Open the exit. <laughs>
Open the door. O, nie pasuje. <laughs>
Dobra, to idziemy, nie wiem, otworzyć te drzwi. Chodź, tu są drzwi.
Idę. A to już... A, otwarte są chyba. Czy nie?
To kolejne, nie wiem, to jest tych dwóch, dawaj.
Tutaj, chodź tu, chodź tu szybko, szybko.
Ała.
No, dobra jest, widziałem właśnie, widziałem, zniknąłeś.
Zjadło mnie. <laughs>
Ale tu są otwarte.
Kurwa, Hiszpan! Morda!
Ja też słyszę Hiszpana. Bo to jest zejście jakieś w dół. Widzisz kamerę?
Nie, znaczy idę do ciebie.
A, idziesz, dobrze. Kurwa, ja nie. Skocz mi na ryja. Chyba.
Hejo.
Jesteś? O, to ty.
No? Dobra.
Co w ryja.
To to. Dwa pokoje.
Tu, no to było otworzone. O, o. Idzie. Duch. Duch, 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 duch. Duch, duch, duch. Duch, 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 duch. Jestem kurwa ukryty.
Dobra, cicho!
No właśnie, kurwa.
Jest na niebiesko, halo. Na niebiesko jest.
No właśnie.
Nie, wpuszczę ducha.
<laughs> Wpuszczę ducha. <laughs> Lampa tu się świeci, mryga.
Gdzie ty poszedłeś?
Nie wiem.
Drzwi się otwarły. A to ty.
Tak, tak. Nie, no to chcę otworzyć. To jest szklarnia w ogóle.
To w szklarni jest wyjście może? Klucz do wyjścia? Może musimy zginąć znowu. Dziwna mechanika gry. O. Kurwa, dalej pisze.
Dzień dobry.
Ktoś tu umarł. Duch? Czerwony było.
Ej, tu kolejne ciało jest. To się da otworzyć te bramki głupie.
O.
Ej, mam garnek.
No ja zaraz zdechnę. <laughs>
Albo ja.
Albo kto inny. Co to jest? Przejście tutaj? Klucz tu jest, klucz tu jest! Mordo!
Masz klucz?
Tu, widzisz mnie? Chodź tu, zanim zginę. Tu jest klucz na szafce, tu. Po lewej mojej. A! Na szafce zobacz, na szafce.
Jezu! Gdzie ty jesteś? Prądu nie ma.
Zginąłem, ale zobacz na szafce. Podnieś kamerę i zobacz na szafce. Masz klucz?
Nie jestem tam. Nie mamy tam.
Jak to nie?
Mnie też zjadło.
Oh. Nie mogę włączyć prądu. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem w bibliotece, czego sobie wiem, ale jest ciemno. No i jestem...
Trzęsienie ziemi było. Ej! Chyba zrestartowałem wszystko.
Nie wiem, gdzie jestem, jest czarno.
Ja włączyłem jakiś guzik i mi się światło włączyło wszędzie. Mam kamerę z jakiegoś powodu. Nie. Nie mów, że tą kamerę można przyzywać do pokoju. Guzikiem.
Da się?
Da się.
Ja. Ale kurwa łaziliśmy.
Hej! O.
Ej, wiesz, gdzie kamera? Nie wiem.
Mam kamerę. Kurwa, 5.
Nie wiem.
A masz klucza nowego? Ja mam klucza w tym pokoju naszym.
Nie wiem, ja jestem ogólnie... Nie wiem w sumie gdzie jestem, bo mam czarny ekran jakby.
Stary, drzwi są zamknięte, otworzą się, biorę klucz, biorę kamerę i otwieramy szklarnię i... Mam klucz.
Spoko.
Mam też jumpscare'a. Tu jest klucz.
O, o! <laughs> Hejo.
Hej, hej.
O,
Klucz. Okej, może prąd trzeba po prostu włączyć, kurwa, bo się wcześniej nie dało. Nie, dalej się nie da, co jest z tym gównem?
o!
O, no to lecimy, kurwa, do szklarni, jebut. Tych czaszek od chuja tu jest już.
Lecimy. Ej.
Ej jo, ej jo, ej jo.
Ej, o, ej, o. Najebał rzek się. Nie wiem, gdzie idę. Dobrze, że ty masz lepszą pamięć. Muzyka z Pennywise'a. Kurwa.
Te krzesła, które są w stole. Żeby...
Najgorsze jest... No właśnie. Masz szklarnię? Jest, kurwa, nareszcie.
Jest. I co? Ale tu nic nie ma.
Żartujesz chyba sobie. Stary.
Nie no, zajebiście.
Może tu klucz będzie gdzieś.
Czekaj, coś ci było.
Czekaj. Gdzie?
Krzesło.
<laughs> Wytrąciłeś mi kamerę. Gdzie on jest? O, ty, ognisko.
Ej, ognisko!
Jak się odpala ognisko? <gasps> Patrz, mapa pokazuje teraz z ducha.
O!
Oh yeah, bitch.
Ej, to już jak... Dobra! Szukamy ognisk.
No, one pomagają. Jeszcze jedno zostało. Tylko pytanie... Pytanie gdzie, nie? Gdzie ty jesteś?
W jadalni.
Jak to jest ciemno. Ja nic nie widzę. Auć.
Zjadło mnie.
No ja słyszałem, tylko...
To jest odpalę prąd.
Dziecko się drze. Ty się odpalisz?
Odpala się.
No. Ja nie wiem, gdzie jest jadalnia, bo to jest ciemno strasznie. A w ogóle widzisz ducha na mapie? O, jest prąd. Mordo? Ducha na mapie.
Czekaj, widzę trzy kropki.
Może duchy.
To jest...
Kurwa, jak to jest ciemno.
Dobra. Chyba już wiem o co migająca kropka to jest ten.
Co, duch?
Idzie do ciebie, idzie do ciebie. Jesteś w tym pokoju co on. Dobra, uciekłeś.
Ja?
Oddalił się od ciebie, no.
O.
Dobra.
W barze jestem teraz.
Jest w bibliotece, jest daleko.
Dobra. Może ja będę szukał. Masz tam klucz w ogóle, jak zwinąłeś? Pojawił się nowy klucz na tam.
Sprawdzę. Jest klucz.
No właśnie, mordo, no właśnie.
Właśnie, jak mówiłem, to klucz jest.
Gdzie jest?
Idę do ciebie.
Idziesz?
No.
Dobrze. Przeteleportowało mnie do... gdzieś. A do labiryntu prawie. Dostałem jumpscare'a.
Też.
I nie dostałem klucza. Kamera jest. A klucza nie mam.
O, ja mam klucz.
Dobra, gdzie jesteś?
Klauna widzę.
Co? <laughs>
Kurwa, klauna widzę. Z tego...
Klauna widzę, z Pennywise'a pewnie.
Kurwa, widzę klauna z tego, z filmu I3.
Gdzie?
Kurwa, na korytarzu.
Ja jestem na korytarzu, ciebie nie widzę.
Ja jestem na tym innym korytarzu. Musi przejść przez te pokoje małe.
What the fuck?
Ja się boję. Zniknął!
<laughs> Teraz ja zniknę, nie? Jesteś obok szklarni?
Ta.
Ja też. O! O!
O.
Cześć. Masz klucz? Gdzie otwarłeś?
Tu otwarłem.
Pennywise otwarłeś.
Device.
Pennywise.
Można jakoś zapalić światło.
Super.
Ała. O, jest klucz. <laughs>
<laughs>
No kurwa.
No to dobra, to już chyba ostatni. Czy... No chyba tak, bo co my tu jeszcze mamy do otworzenia?
Nie wiem.
Dobra, stary, to idę do ciebie.
No jest, nie świeci się w ogóle, co nie?
Nie, nie co?
Nie świeci się w ogóle, nie mogę odpalić prądu.
Ale ja mam prąd.
Aha, no tak.
Chyba.
Czekaj.
Fiut mi wytrącił kamerę z rąk. O, jest wyjście wreszcie.
Domin? Domin? <laughs> Domin? Halo?